Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami. Jeden... Jeden! Dwa... <grystanie> trzy... Trzy! <grystanie> Cztery! <grystanie> Cztery! <grystanie> <grystanie> Teletubis! Teletubbies, teletubbies bie Tinky winky. Tinky winky. Dipsy. <laughs> <Tipsy. laughs> la la. La la Po Teletubbies, <laughs> Teletubbies Beaks. <laughs> Tele <Muvion laughs> to Heyo -oh. hey -oh. <laughs> Gdzie się podziały Teletubisie? Jednego dnia w krainie Teletubisiów nadszedł czas na tubisiowy krem. Ooo, tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Ale najpierw musiała go zrobić maszyna. O! Oh. Oh. maszyna! maszyna. Tu <z piośnik wyt licensed> <śuden entendeu studio> Maszyna już miała zacząć go robić. Tele tu gotowe? gotowe! Ruszamy! Hiroszan! Hiroszan! zapaliło się. Przejażdżka się zakończyła. Maszyna zrobiła bardzo dużo tubisiowego kremu. Ha-ha-ha-ha... <laughs> <laughs> Cześć. Mam malutką siostrzyczkę. Ma na imię Florcia. Kocham ją i uwielbiam rozśmieszać. <try> a kuku, a kuku, a kuku, a kuku, a kuku, a kuku. Didi, didi, babba, Titi. didi, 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 didi jejejejeje hmm. nie, nie <laughs> Mam cieflorciusz. Papa, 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 papa. Jeszcze! Yes, Mam malutką siostrzyczkę. Kocham ją i uwielbiam rozśmieszać. A kuku! A kuku! Kocham cię, Florciu. Pa, pa. Hejo, hejo. Oh. Czas na dziusie. Czas na zabawę z tele dziusiami. Tele dziusie! Tele dziusie! Tele dzidziusie. Tele dziusie! Tele dziusie Te wyszły się pobawić. To dada, Ambi, pambi ba i Ping. Ba, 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 Tele dziusie! Oh, oh, dipsi. Dipsi. Oh. Dzisiaj Po miała pobawić się z tele O oh, oh. Po, pobawi się z tele Baba, Hej, odeleci Ci Dada, Ambi, Pambi, Ba i Ping chciały się pobawić z Po. Oh. Po położyła ręce na głowie. Po położyła ręce na głowie. Położyła ręce na głowie. położy ręce na głowie. Tyle dzidziusie położą lęce na głowie. Pa, pa. Czoń, czoń, po bardzo rozśmieszyła tele się. Po bardzo szczęśliwa. Po kocha tele Pa, pa, pa. Po kocha Ale czas już iść. O! o. o. Dada, Ambi Pambi, ba i Pink. Papa na pa, tele dziedzius Wkrótce znów się pobawimy. Tele tubi się kochają, tele kochają, Tele tubi się kochają, tele dzieciu. Tele tubi się też bardzo się kochają. Ta la tu się mówią papa! Ale tu się mówią papa Nie yeah. mm. <laughs> yeah. yeah. Papa, tinki, Winky <laughs> Papa! Papa, Dipsy oh, Papa <laughs> Papa lala!

ale tu żegnają się już. Pa, pa. pa, pa.